Siemanko, specjalnie dla Was pojechałem do Luksemburga z Amsterdamu. Pewnie trafimy znowu kolej, kolejnego coffee shopa, zapalimy jakiegoś blancika i pokażemy Wam na szybciutko okolice, bo Luksemburg jest mały, więc mało będzie do zwiedzania, ale zawsze coś Wam pokażę, więc trzymajcie kciuki i oglądajcie, subskrybujcie i wbijajcie do mnie na Instagram, Warszawski Dresik. Zapraszam, oglądajcie Luksemburg. No i nie udało nam się, jesteśmy w lany poniedziałek, e, chcieliśmy jakby zapalić blanta w, Luk- w Luksemburgu i okazuje się, że to jest wszystko pozamykane, nie da rady kupić ani marihuany, niczego, po prostu święto, więc przepraszam Was za to, pokażę Wam tylko kawałek miasta, więc przykro mi, próbowałem, ale się nie udało. Ważne, że przyjechałem specjalnie dla Was. Powiem Wam, że widoki tutaj niektóre naprawdę zachwycają. Podoba mi się tu też, jest bardzo ciepło, jest to jest ze dwadzieścia sześć stopni, a jutro w Niemczech w ogóle ma być trzydzieści, gdzie jutro jeszcze tutaj będę, a w środę rano już będę leciał sobie do Polski. Powiem Wam, że zawsze, od kiedy chyba żyję i od kiedy trochę zmądrzałem, stwierdziłem, że e, zwiedzanie różnych miejsc, różnych państw, e, różnych miast to jest w ogóle coś dla mnie, bo w każdym miejscu jest inaczej. Spełniać swoje marzenia to jest coś pięknego, tak jak ja właśnie teraz to robię. Ja czuję się, że żyję, odpoczywam sobie, chill out. Dla mnie to jest ważne. Nie to, że zajarałem zioła, czy nie zajarałem. Nie, nie zajarałem, więc to teraz dla mnie się nie liczy. Liczy się to, że jestem tutaj, że spędzam mi miło czas z ludźmi, których uwielbiam, nie? Kocham. Jestem z nimi i mi się wydaje, że to jest najpiękniejsze i z tego trzeba korzystać. Trzeba korzystać z życia, łapać to jak wielkimi garściami.
Não sabia, mas vou te dizer agora.
Ale no cóż, trzeba wypić piwo, iść dalej, oglądać, zwiedzać, bo to nam zostało. A was proszę o subskrybowanie, udostępnianie i oraz wbijajcie do mnie na Instagram, Warszawski Dresik, zapraszam.